Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan Iak, witam wszystkich widzów bardzo serdecznie z drugiej części trollowania na Crafterowo.pl. Plany jakieś? Skorpion, czy coś?
Dzień dobry.
No ale mam pytanie, czy masz jakieś plany na pranka?
Ja nie wiem, czy mam jakieś plany, no.
Dobra, mamy tu fanoszek. Jakby można było go strollować, tak?
Dobra, TPA ten, Lanek.
Żeby nie widział. Czekaj, creepera można, bo to jest takie niewidoczne. A creepery się zazwyczaj tak respią, tego.
Dobra, Lanek, potwierdź mnie.
O, na przykład, że tam jest creeper, idzie do niego i wybucha.
Szybko.
Dobra, tych można dobrze strollować, bo oni są tacy dobrze.
Dobra, potwierdź mnie, Alan. TPA accept, Alan.
Dobra. Czekaj. Masz, jesteś.
Zombie szkielety. <laughs> Ktoś napisał.
Ej, dobrze, bo oni dalej nie czają, a róbcie tak, żeby oni nie czaili.
No, zmieniłeś se skina! Zmieniłeś se skina!
Kto?
Ty, masz niebieskiego skina, Alanek.
No bo mówiłem, że da się zmieniać.
I nie masz wanisza. Nie masz wanisza.
Nie mam?
Nie masz!
<laughs> Ja pierdolę. Nie! To pisze, że nie jesteś już ukryty. Miałem. To o co chodzi?
No to teraz, o dobra. No nie wiem, no.
Oni mnie widzą, czy nie widzą? Nie, chyba nie, nie. Chyba działa. Działa mi?
Tak, tylko zepsuło się. Działa ci, działa ci. Jesteś tylko teraz głową.
Dobrze, bo ja nie wiem, co się tam stało. Teraz, gdzie oni polazli? Ty, bo ja teraz nie wiem, gdzie oni polazli.
Jest tu, jest tu, jest tu.
Jest?
Patrz, patrz, patrz.
Dobra. To tak, żeby nie widział, że myślał, że to jest jakiś spawn albo coś. Tylko poczekaj, bo ja muszę go znaleźć tego. Czekaj, bo ty gdzieś jesteś. Gdzie ty jesteś?
Napisz, Wiksik, napisz na czacie, że dodaliśmy tutaj Herobrine'a. I od czasu do czasu będzie się pojawiał, bo ja tutaj respię wysłanników Herobrine'a.
<laughs> Naprawdę? Wy to macie pomysły. Ej, gdzie ci gracze polazli? O! Dobra, od czasu do czasu na serwerze może pojawić się Herobrine. <laughs> Dobra, robimy to. Tylko ja...
Jest on nową aktualizacją serwera.
Czekajcie, gdzieś tabliczki można dawać.
Chodź tu, Lanek, do mnie i dawaj tabliczki. Widzisz, jesteście ten.
Tepam się.
O, dobra, czekaj. Wezmę. O, dobra, czekaj.
I Lanek, po angielsku tabliczki pisz.
Po angielsku, świetnie, to będziesz mi dyktował.
Tak, bo no dobra, no. TP accept.
Bo ty po angielsku kuźwa wymyślasz. Wiem, wiem, ale <laughs> ja nie umiem angielskiego.
Dobra, tabliczki.
To ty będziesz to robił.
Wezmę tą tabliczkę.
To ty pisz tabliczkę, ja robię co innego, bo ty jesteś Anglikiem. Weź, ty pisz, ja będę tylko płomienie dawał czy coś, tak krzesiwo i wiesz. Tak wiesz, żeby było, że się pali.
Dobra, wokół tej tabliczki podpalaj. Dobra, tłumacz Google.
<laughs> Ja się pytam, bo ty angielski umiesz, a tu masz Google.
<laughs> No bo muszę się upewnić.
Dobra, bo pilnuj go, Wiksik.
Dobra.
Dawaj, dawaj. Dobrze.
Dobra.
<laughs> Ciekawe, kto uwierzy w to w ogóle. Kto uwierzy w ogóle w to? <laughs> Nie miałbym beka, jakby ktoś w to uwierzył. <laughs> Płomienie. To jest takie...
Dobra, tutaj wokół tego.
Ciekawe.
Netherite tutaj trzeba zrobić taki pomnik. Płomieniami doprowadź ich do tabliczki. Do tabliczki ich doprowadź płomieniami.
Czekaj.
Ale wy to po polsku piszecie, a to ma być po angielsku.
No to on pisał po polsku. <laughs> Nie ja. <laughs> Dobra, dobra. Za dużo zjaraliśmy tu drzew. <laughs>
Dobra, doprowadź ich tutaj.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Ej, redstone'em dawaj, tak dla beki. Gdzie oni są? Te debile. <laughs> Nie, nie obrażam, tylko tak dla beki mówię. Czekaj, gdzie oni poleźli? Kurde, miałem ich doprowadzić. Tu są. Gdzie ty jesteś, Skorpion? Tam jesteś.
Dobra, zauważył to chyba. Nie atakujcie ich tak, tutaj, żeby doszli do tego tu.
Gdzie? To stań tam i pilnuj. To ja muszę ich zaprowadzić redstone'em dla beki. Ej, napiszę tabliczkę chodź za redstone, bo jak już po polsku mamy to... Albo ty napisz.
Nie, chodź za tym.
Czekaj.
Faktycznie, 16 mogę. Czekajcie chwilę, muszę zmienić blok. <laughs> Bo jest 16 ograniczenie. Bez kitu. Kurde, wymyśl coś. Bo nie działa.
A ty Wiksik nie troluj, tylko pisz, że ten. Że Herobrine jest, żeby nie było tak, że to po polsku pisze i mamy interakcję z nim.
No tak pisał już. Dobra, netherrack. To chwila, no momento.
Idź tym śladem, no idź śladem, idź śladem. No idź śladem.
Gdzie oni już poleśli?
No tutaj są. O, idzie tym, idzie tym, idzie tym, idzie tym, idzie tym, idzie tym.
<laughs> Jakie to jest piękne! Ej, płomienie tak postawię tu, wiesz, że tak. Wiem, co zrobię. <laughs> To jesteśmy debilami już. <laughs> Naprawdę.
Dobra, i teraz już nic nie róbmy. Czekaj.
<laughs> Dobra, chodźcie do innych ludzi. Wiksik, dawaj gdzie indziej idziemy. No to oni już niech spokój mają. Herobrine! <laughs> Herobrine. To jest piękne po prostu. Herobrine 150 metrów? Gdzie ty jesteś, Wiksik? Tak, kogoś innego, żeby zwołać tak ludzi.
Ej, oni się tutaj tepają, żeby Herobrine'a było.
<laughs> Jak tu się cały serwer tepnie, to to jest bez kitu. To będzie najlepszy prank na świecie. To nie? On chce nas zabić. Robimy bunkier. <laughs> Nie mogę. Ej, dawajcie tego. Szkielety takie. Te z Netheru. Te, wiesz które.
<laughs> Patrz.
Ale czemu ich nie nazwiecie wysłannik Herobrine'a, no? Trzeba je nazwać wysłannik Herobrine'a, żeby było coś takiego.
No bo kowadło bym musiał gdzieś za plecami zrobić.
Ja mam kowadło, czekaj.
Wysłannik Herobrine'a, tak? To ty to zrób, co nie?
No. To odlecę stąd i to zrobię.
Ej, czekajcie chwilę. Krzesiwo. Tak, żeby doprowadzić do tego. Dawaj. Idziemy na nazwę. <laughs> Jakie tu są głupoty robimy. Ile tu jest osób? <laughs> To jest najlepszy pomysł Skorpiona na tym serwie. Dobra. Ja nie wiem, jak mieć skina Herobrine'a, bo napisz, jak co trzeba wpisać. Ej, daj mi to jajko, żebym mógł.
Nie, jajko wypadło mi!
<laughs> Ja nie mogę podnieść, kur...
Nie!
Musiałbyś panisza zdjąć. <laughs> Stary, tam nic nie było, zakopuj to.
Nie, nie, dobra, przestaniesz spać!
Piekło robimy. Dobra, dobra. <laughs> Już spokój. Nie boimy się ciebie. To jest dobre. O kurwa. <laughs> Ej, Skorpion jesteś?
No jestem, no.
Jajko masz? Czekaj, tam gdzieś było. Może znajdę go. Chociaż nie, bo ja na faniszu chyba podnosić nie mogę, nie wiem, jak to działa. Weź zrób jeszcze jakieś jajka i weź mi daj. Bo musiałbym z kowadłem gdzieś tam daleko odlecieć, a nie chce mi się. Czekaj, to może zrobię w takim razie.
Kowadło. Ej, nazwę to słudzy tego, Herobrine'a. Co nie? Może tak być?
Ja to zrobię, bo to mam.
Tylko żeby tu nie przyszli.
Wiem, bo ja muszę odlecieć z tym kowadłem i to zrobić, nie?
Jajeczka szybko.
Ale żeście przesadzili z tym, że to zaspamił, no.
Czym?
Teraz. No bo teraz widzą, że to nie ma tego, wiesz. Że to nie jest prank, tylko... Że to nie jest bot, tylko ten.
Ale trudno. Dobra. Robimy.
Ale to się nazywa wysłannik Herobrine czy słudzy Herobrine?
Słudzy Herobrine już.
No to ja żem zrobił wysłanników i żem go...
No to będą mi wysłannicy i słudzy. Jedno, wszystko jedno. <laughs> Dobra, chodźmy stąd już, bo ci już się zorientowali. Chodźmy do innych. Sprawdzę, ile mam odcinek. Dobra, nie tak długo. Chodźcie do innych. Ale żeś to wybuch.
Wiksik, napisz na czacie, że noc minęła, Herobrine już nie, Herobrine znikł.
Ej, napis to jest klątwa. <laughs> To jest klątwa Herobrine'a.
Klątwa, napisz, klątwa Herobrine'a zaczyna się w nocy. I zostawmy ich. Zaczyna się... Klątwa Herobrine'a kończy się o północy, a zaczyna się za dnia.
Ale
Kończy się za dnia, a kończy o północy.
<laughs> Jak Wixik zjechał, kto Herobrine'a nie posłuchał, ten dziś w nocy będzie ogniem buchał. <laughs> Co pisał Herobrine? <laughs> To jest tak powalone.
I will come back.
Ej, dawajcie do kogoś wbijamy. Wiksik, tepaj się gdzieś i do ciebie się tepamy. I kogoś atakujemy.
Dobra, już wystarczy, Skorpion. Tego. Idziemy kogoś nowego.
Dobra, i to już zostawcie.
Kogoś nowego.
I will come back i to zostawcie. To I will come back i to zostawcie już. O, klucze.
Dobra, TPA Wiksik. Tepamy się do niego. To ja stanęliśmy trollami, kurde, na tym serwie.
Dobra.
No nie, no to Wiksik, no kurde, tak to, albo to, dasz radę jakoś zdalnie włączyć tamtego game moda? Chcę dokończyć. Jakoś zdalnie. <laughs> No bo ten, chciałbym jeszcze kilka osób.
Ale to syf jest.
W sensie jedną, bo dwie. Jedną, czy coś. Bo żeby odcinek zakończył się dobrze. Tak na chwilę, później zabierzesz game moda czy coś. Nie wiem.
A potem, stary, lecimy z tym. U mnie na filmie z Fortnite'a. Taki bez widzów.
Ta mamy game moda. Ta, mamy. Mamy game moda. Dobra, to weź, chodźmy kogoś prankować. Tylko jak my tu znajdziemy osobę?
Dobra, ale ty też nie spam tak, żeby nie było, że cały serwer będzie w takich tych. Nie?
Dobrze.
O, tu się ktoś buduje.
Idę, idę, idę. Tylko to są... Ty, tu jest jakaś nowa chata, widzisz to? Ale tu nie ma nikogo.
Kurde, nie da się tutaj budować.
Wysłannika mu wyślę, nie no. Długi w sumie. Trzeba by było się tepnąć, a nie chcę się też tepać, wiesz, o co chodzi.
U, tu też ktoś jest.
To może latać lepiej po mapie?
No, znajdź jakiegoś typa.
No znajdziemy.
Właśnie do dupy jest tutaj to, że na działkach nie ma niszczenia, bo wtedy wiesz.
Nie wiem, jakby się go do kogoś dostać. Czy Jerzyk... Nie, dobra, Jerzyka już nie, bo zmęczyliśmy go. No może się jednak tepać, tylko to jak tepnę się, to będzie widać, nie wiem. My tak nie znajdziemy też latając. Wiesz, o co chodzi.
Ty wiesz co, to ty się tepnij, że niby grasz, a ja będę spawnił, dobra? Ty dawaj, że grasz. Że jesteś graczem. Wyłącz Vanisha i się spróbuj tepnąć do tego. I włącz game moda i że powiesz, że grasz.
Dobra. A ja nie mogę włączyć game moda.
Tylko że nie gadasz.
W sensie ja mam...
O, ten wyszedł.
W ogóle zostawił game moda i poszedł i właśnie nie wiem, jak on to zweryfikuje. Że my ten.
No jeśli chcesz, no to wyjdź z serwera i wejdź na serwer, wtedy ci game moda usunie. A ja zostanę z game modem tutaj i ty się tepniesz do tego, do...
Ale nie, nie, ja chcę mieć game moda, bo w sensie, no. Dobra, poczekaj chwilę.
No to wpisz, jak wpiszesz home, to chyba też ci zniknie game mode. Chodzi o to, żebyś ty prankował, że jesteś normalnym graczem, a ja będę robił, wiesz, żebyś ty też udawał, że nie wiesz, co się dzieje. Spoko?
Dobra, robimy to. Ale to na następny odcinek, trzeci. Jednak będzie trochę częściej. Bo wiesz.
No to teraz robimy tą trzecią część.
Dobra, to dzisiaj to na tyle. Do zobaczenia do następnego filmu. Cześć!